Siemka wszystkim. Zapraszam do kolejnej części super serii Windy Transport Podróże. Tym razem z Dźwirzyna i Kołobrzegu. Kołobrzegu, czyli znanym miejscem uzdrowiskowym oraz miastem wind Pilawa. Pozdrawiam i życzę miłego oglądania. A nagrywa dla Was Hishaku Vlogs and Reviews PL. Pozdrawiam. Winda w Marinie w Dźwirzynie. Nie będę jeździł rocznik 2020. Nie wiem, co nagrywać. Jesteśmy w ośrodku Akce w Dźwirzynie. Jest tu Orona. Orona, rocznik 2017. Jestem aktualnie na turnusie rehabilitacyjnym w Dźwirzynie.
Piętro pierwsze. Erste Etage. Zamykanie drzwi.
Zobaczymy, czy działa. Działa ogrzewanie.
Jazda w dół. Aufzug fährt abwärts.
No, fajna nawet Orona, powiem szczerze.
Piętro główne. Etage.
Francusku. Hawet Hotel. Hawet Hotel. Jakaś nie ma chyba. Kone. Z 2007 roku oszklona. W Hawet Hotel.
Sobie jedziemy na dół teraz. Miałbym przypał, ale na szczęście nie mam. Gościu się patrzy na mnie dziwnie. Kolejna winda. Z 2007 przeszklona. Idziemy na samą górę. Będą ładne widoki. Proszę. Piękna. Jedziemy towarówką aktualnie, bo tamta chyba jest zepsuta. Tak mi się zdaje. O, wyjechaliśmy na... Jesteśmy na najwyższym piętrze. Piękne widoki. Z 2007 Kone. Tak to wygląda. Coś się zepsuło. Jedziemy na dół. Ecodisc Kone. Kone Ecodisc 2007 na 13 osób. Piękne widoki. Pozdrawiam Matiego Seragera i wszystkich mieszkańców Dźwirzyna, ale także i kuracjuszy w Dźwirzynie. Hawet Hotel się nazywa ten hotel, te dwie windy, co nagrywałem. Jesteśmy w windzie w serwis lubelski z 2014. Zjeżdżamy na dół. Jesteśmy w domu wypoczynkowym Helios w Dźwirzynie. To jest ostatnia winda w Dźwirzynie. Udało mi się namierzyć. Cześć wszystkim. Ciekawostka. Jesteśmy niedaleko centrum. Stara bania w Kołobrzegu. Nie wiem, co tam się mieściło, ale fajna. Kolejny ciekawy obiekt architektoniczny niedaleko ulicy Ratuszowej z pomnikami żołnierzy. Chyba są to pomniki żołnierzy radzieckich, jeżeli dobrze widzę, bo są one dokładnie w tym stylu.
Tutaj kolejny pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego. Kolejna Pilawa. Kolejna Pilawa, na szczęście mi nikt nie wykrył. Rocznik 2018. Cześć wszystkim. Nawet nie wiem, jaka to jest ulica. Już wam za chwileczkę podam. Ale to jest bardzo blisko ratusza. Kolejna Pilawa, ale bez przejazdu. Rocznik 2003. Nawet fajna sztuka. Pilawa z 2015, czyli dwie z 2015 i jedna z 2003 nam się trafiła.
Jedna z 2018, drugi z 2003 i trzeci z 2015.
O wiele gorszy efekt dźwigni, siemka wszystkim. Miejmy nadzieję, że się nie zatniemy. Nie za fajnie. Cześć. Miasto. No. To jest ten blok i to jest Giełdowa 5. Giełdowa 5, Giełdowa 6 i Giełdowa 7. Tym razem już serwis nam się nie trafił, nie Pilawa z 2007. To dobrze. Cześć wszystkim. Tym razem jesteśmy na Kołobrzeskiej. No. Pozdrawiam serdecznie wszystkich subskrybentów kanału.
Kolejny Translift 2007, ale my nie jedziemy, bo nie mam czasu za bardzo. Kolejny lift, tym razem kolejny lift serwis 2007. No i to jeszcze jedną windę nagram i to by było chyba na dzisiaj tyle. W czwartek nagram na pewno więcej, bo dzisiaj z rodzicami byłem, a w czwartek sam będę, więc będzie więcej wind. Idziemy. I wam powiem dokładny adres, bo nie jestem pewny, czy to jest dobry adres. To jest ulica Ratuszowa, nie Kołobrzeska, Ratuszowa 4, Ratuszowa 5, Ratuszowa 6. A my się zbieramy, ja się już zbieram do następnego punktu. Wąska 2 i Pilawa. Jedziemy Pilawą. Mam nadzieję, że się nie zatnie. Cześć wszystkim. Prawdopodobnie wszędzie Pilawy są. Na Wąskiej. Więc przyjedziemy dwoma tylko. O, dojechaliśmy na górę. Pójdziemy sobie tędy. Kolejna Pilawa. Zjedziemy sobie już. Tam niestety była pani, dostałem ochrzan w poprzedniej klatce. To była trójka wtedy, więc jesteśmy w klatce numer 4 na Wąskiej. O.
Winda rusza w dół.
Jeszcze z Iwoną. <laughs> Rocznik nie 2018 Pilawa. Nawet. Cześć wszystkim.
Pozdrawiam wszystkich subskrybentów kanału Matiego Seragera, a także i serdeczne pozdrowienia dla Dawida z kanału Windy w Polsce. Mamy windę Schindler. Wejdziemy sobie na czwarte i idziemy. Schindler, rocznik 2015. I to jest blok w samym centrum Kołobrzegu. Tuż niedaleko rynku. Będziemy za chwilę zjeżdżać.
Piętro czwarte.
To jest mój pies. I zjeżdżamy. Trudny dostęp, ale się udało. Na szczęście ktoś otworzył mi.
Poziom 0.
Jestem z moim psem. A teraz coś specjalnego. Winda w ratuszu miejskim w Kołobrzegu. Ale fajna. Ex-wind. Niemarkowa, cześć wszystkim. Odpadami Urząd Stanu Cywilnego, Galeria Sztuki Współczesnej. Miejski konserwator zabytków. Od razu sobie zjedziemy na -1. Rocznik 2013. I herb Kołobrzega. Fajne. Zarąbiste. Teraz zauważyłem, że to jest dwuskrzydłówka w ogóle. Fajna winda. Dobra. Zbieramy się i idziemy na następne windy. Winda w Galerii Hosso. W Kołobrzegu.
Poziom trzeci. No takie te specjalne. Fajne. Niestety nie wiem jaka marka. Cześć wszystkim. I chyba nie marka. Zjeżdżamy na dół. Fajna winda. Chociaż nie markowa. Jesteśmy aktualnie w Kołobrzegu, na koło latarni morskiej. W Kołobrzegu niestety się pogoda trochę zła jest, ale to nie przeszkadza. Ale to nie przeszkadza w nagrywaniu. Tutaj przyjeżdżają pociągi. Przyjeżdża pociąg specjalny relacji Kraków Główny Kołobrzeg, port. I tam się zatrzymuje koło Bosman Portu. Jesteśmy przy pomniku zaślubin Polski z morzem. Jesteśmy z 63 roku Wiktora Tolkiena. Ładne. Brzydka pogoda się zrobiła w Kołobrzegu. Aktualnie. Tu jest molo. I udajemy się już z powrotem do Dźwirzyna. Autobus Volvo tuż przed ośrodkiem, naszym ośrodkiem. No i dzisiaj wyjeżdżamy rano. Pozdrawiam. Odjeżdża autokar.
Ostatni dzień pobytu w Kołobrzegu i w Dźwirzynie, dokładnie w Dźwirzynie, w ośrodku Rybitwa, którym chciałem serdecznie pozdrowić, za miłą obsługę. I zapraszam do kolejnych odcinków serii Windy Transport Podróże. Pozdrawiam, Hishaku Vlogs&Reviews PL dla kanału Mati Serager 2022. A to jest mój pieseł, on też pozdrawia.